Panowie, jeśli jesteście mężczyzną powyżej 50 lat i zaczyna wam brakować energii, jeśli wasze poranki są wolniejsze, wasze ciało mniej responsywne, a wasza pewność siebie nie jest już taka jak kiedyś, błagam was, słuchajcie bardzo uważnie, ponieważ to, co mam wam do powiedzenia, może was zaskoczyć. To nie lek i to nie jakiś ryzykowny suplement z internetu. To surowy miód, coś, co siedzi w waszej kuchni teraz. Ale tutaj jest haczyk. Większość ludzi używa go całkowicie źle. Większość mężczyzn uważa miód za tylko cukier. Słodki, nieszkodliwy, może nawet trochę zdrowy. Ale gdy jest używany prawidłowo, surowy miód może pomóc przywrócić biologiczną energię, która napędza waszą wydajność, wytrzymałość i pewność siebie. I zanim przewrócicie oczami, pozwólcie mi się przedstawić. Jestem dr Mika Hayashi, urologa z ponad 10-letnim doświadczeniem w pomaganiu mężczyznom przywrócić ich żywotność. I nie mówię o magii ani szumie. Mówię o wiarygodnych badaniach medycznych. Badanie opublikowane w Biological Trace Element Research wykazało, że mężczyźni, którzy dodali bor do swojej diety, zaobserwowali wzrost wolnego testosteronu o 28 do 30% zaledwie w ciągu 7 dni. Badania w Journal of Agricultural and Food Chemistry stwierdziły, że surowy miód zawiera naturalne prekursory tlenku azotu, elementy składowe, których Twoje ciało używa do przywrócenia własnego krążenia. I badanie z 2021 roku wykazało, że mężczyźni przyjmujący małą dzienną dawkę poprawili swoje mikrokrążenie o do 17% w zaledwie 3 tygodnie. Wyobraźcie sobie, co to oznacza dla mężczyzny powyżej 50 lat. Więcej energii, lepszy przepływ krwi, mocniejsze poranki, wszystko ze źródła naturalnego. Ale tutaj większość mężczyzn robi źle. Mieszają miód w wrzącej herbacie, niszcząc jego moc. Kupują czysty, pasteryzowany miód ze sklepu i zastanawiają się, dlaczego nic się nie zmienia. Sekret tkwi w tym, jak i kiedy go używacie. Są trzy krytyczne momenty w ciągu dnia, gdy miód staje się lekarstwem, a w połączeniu z właściwymi składnikami wyniki są jeszcze potężniejsze. Zostańcie ze mną, ponieważ do końca tego filmu będziecie wiedzieć dokładnie, jak jedna łyżeczka może pomóc Wam odzyskać żywotność, którą myśleliście, że zniknęła na zawsze. Jeśli ta wiadomość już mówi do czegoś, co czuliście, napiszcie komentarz mówiący mi, skąd oglądacie i ile macie lat. Naprawdę cieszę się na połączeniu z Wami wszystkimi. Teraz, zanim pokażę Wam dokładny protokół, musimy poruszyć temat błędów, które sabotują wyniki większości mężczyzn. Pozwólcie mi pokazać Wam dokładnie, co mam na myśli. Błąd numer 1. Zły czas. Większość mężczyzn nieświadomie sabotuje cały ten proces. Konsumują miód w złym czasie, zwykle mieszając go z chlebem, płatkami zbożowymi lub innymi przetworzonymi węglowodanami na śniadaniu.
Wyobraźcie sobie to. Grzanki z miodem, owsianka ze smakiem miodu. Brzmi zdrowo, prawda? Źle. Ta kombinacja powoduje gwałtowny wzrost insuliny. Natychmiast zatrzymuje produkcję tlenku azotu i zamienia miód prosto w odkładany tłuszcz zamiast użytecznej energii. Wasze ciało traktuje to jak cukier, ponieważ zamieniliście go w cukier, łącząc go z niewłaściwymi pokarmami o niewłaściwym czasie. Błąd numer 2. Podgrzewanie miodu. Błagam Was, proszę przestańcie to robić. Jeszcze gorsze niż zły czas to sytuacja, gdy mężczyźni mieszają miód w wrzącej herbacie lub kawie, myśląc, że robią coś zdrowszego. Kiedy podgrzejecie miód powyżej 104 °C, to już nie jest surowy, to tylko słodki syrop. Ten prosty czyn zabija każdy żywy enzym, który daje miodowi jego moc. Enzymy są martwe. Polen jest usunięty. Przeciwutleniacze są zniszczone. Wasze ciało zna różnicę. Rozpoznaje martwy miód jako tylko kolejne źródło pustych kalorii. A potem jest błąd numer 3. Używanie przetworzonego miodu. Ten czysty złoty miód na półce supermarketu. Wygląda pięknie, wiem, ale był filtrowany, podgrzewany i pasteryzowany, aż wszystkie jego uzdrawiające związki znikły. To, co ja nazywam syropem cukrowym z fałszywą etykietą. Enzymy są martwe, polen jest usunięty, przeciwutleniacze są zniszczone. Może smakować jak miód, ale wasze ciało wie, że to nie jest prawdziwa rzecz. Prawdziwy surowy miód wygląda mętnie. Może się skrystalizować. Może nawet mieć małe cząsteczki pyłku unoszące się w nim. To jest dobrze. Mętnie znaczy żywy. Żywy znaczy potężny. W mojej praktyce widziałem te błędy niszczące wyniki raz za razem. Mężczyźni, którzy próbują miodu przez kilka tygodni, nic się nie dzieje i się poddają, nigdy nie wiedząc, że używali złego rodzaju o złym czasie w złym sposób. Więc najpierw zrozumiemy, co się naprawdę dzieje w waszym ciele, gdy bierzecie surowy miód prawidłowo. Porozmawiajmy o cichym, potężnym źródle w surowym miodzie. Bor. Bor to jeden z tych składników, o których nigdy nie słyszeliście, ale wasze ciało czuje różnicę, gdy go brakuje. To pierwiastek śladowy, co oznacza, że potrzebujecie tylko małej ilości. Ale ta mała ilość zmienia wszystko. Tutaj dlaczego? Bor kontroluje, jak wasze ciało używa testosteronu. Nie jak dużo testosteronu wytwarzacie, ale ile z niego możecie uzyskać dostęp. Większość testosteronu w waszej krwi jest zablokowana, związana z białkami i niezdatna do użytku, to się nazywa testosteron całkowity. Ale forma, która naprawdę się liczy, to wolny testosteron, rodzaj którego wasze ciało może używać dla mięśni, nastroju i pędu. Bor pomaga uwolnić testosteron. Kliniczne badania pokazują, że mężczyźni, którzy dodali bor do swojej diety, zaobserwowali wzrost wolnego testosteronu o 28 do 30% zaledwie w ciągu 7 dni. To nie jest teoria. To dane. I jest więcej. Bor pomaga naturalnie obniżyć poziom estrogenu, więc zamiast waszych hormonów walczących ze sobą, znajdują znowu równowagę. Dla mężczyzny powyżej 50 lat ta równowaga oznacza wszystko. Więcej energii, lepszy fokus, wyższa wydajność i w przeciwieństwie do syntetycznego testosteronu lub ryzykownych boosterów, bor nie zmusza waszego ciała. Go wspiera. Przypomina waszemu systemowi endokrennemu, jak pracować samodzielnie. Ale tutaj to, co czyni miód tak niezwykłym. On nie tylko dostarcza boru. Dostarcza boru wraz z przeciwutleniaczami, enzymami i witaminami B, tworząc to, co ja nazywam synergią metaboliczną. Wszystko pracuje razem. Przepływ krwi, równowaga hormonów, energia, metabolizm – to wszystko wraca do rytmu. Dlatego mężczyźni, którzy zaczynają z codzienną łyżeczką surowego miodu, często zauważają coś niezwykłego po 2 tygodniach. Lepsza poranna energia, lepszy nastrój, lepsza motywacja. I to nie jest placebo, to chemia powracająca do gry. Teraz tutaj robi się jeszcze bardziej interesujące. Porozmawiajmy o tlenku azotu, głównej cząsteczce dla erekcji. Dla tlenek azotu to cząsteczka, która mówi waszym naczyniom krwionośnym, żeby się otworzyły. To to, co dostarcza tlen do waszego serca. To to, co dostaje krew tam, gdzie powinna być, również tam na dole. Ale po 50 wasze ciało produkuje mniej tlenku azotu. Dlatego energia spada, regeneracja spowalnia, a wydajność spada. Surowy miód zawiera naturalne prekursory tlenku azotu. To są elementy składowe, które wasze ciało używa do wytworzenia własnego tlenku azotu. Żadnych leków, żadnych efektów ubocznych. Kiedy bierzecie surowy miód we właściwy sposób, zasadniczo przypominacie waszemu ciału, jak przywrócić własne krążenie. I nie zapominajcie o przeciwutleniaczach w surowym miodzie. Te związki chronią wasze komórki przed stresem oksydacyjnym, jednym z cichych napędzaczy zmęczenia, słabego krążenia i erektylnego spadku. Potem są enzymy. Działają jak klucze zapłonowe, pomagając waszemu ciału rozbić i wchłonąć składniki odżywcze bardziej efektywnie. Więc każda witamina, mineral i aminokwas, które konsumujecie, działają lepiej. A gdy jest surowy, nieogrzewany, niefiltrowany, wszystkie te związki są żywe i aktywne. Ale kiedy miód jest pasteryzowany lub podgrzewany powyżej 104 D, te enzymy są zniszczone. Przeciwutleniacze są zrujnowane i wam zostaje to, co ja nazywam syropem cukrowym z fałszywą etykietą. Prawdziwy surowy miód wygląda mętnie, gęsto i czasami się krystalizuje.
To dobry znak. Oznacza, że nadal jest żywy i nadal ma całą swoją naturalną moc nietkniętą. Teraz, kiedy rozumiecie, dlaczego surowy miód działa, porozmawiajmy o najważniejszej części, kiedy go używać. Czas jest wszystkim. Ta sama łyżeczka miodu może działać jak cukier lub jak lekarstwo, w zależności od tego, kiedy go bierzecie. Są trzy kluczowe momenty, kiedy wasze ciało jest najbardziej responsywne, a jeśli je dobrze złapicie, wyniki mogą być naprawdę transformacyjne. Tutaj dokładnie, co musicie zrobić. Moment numer 1. Poranny rytuał. Kiedy się budzicie, wasze ciało jest w stanie na czczo, wasza krew cukrowa jest niska, wasz mózg się budzi, a wasz układ krążenia się restartuje. Wzięcie jednej łyżeczki surowego miodu w ciągu 30 minut od przebudzenia jest potężne. To daje wam czysty, naturalny źródło energii bez spiking waszej krwi cukrowej. To żywi glukozę do waszego mózgu i natychmiast wycofuje produkcję tlenku azotu. Poczujecie delikatny lift, nie jolt kofeiny, ale stałą, skupioną energię. A dla mężczyzn powyżej 50 lat ten poranny boost tlenku azotu pomaga utrzymać lepszy przepływ krwi przez cały dzień. Tutaj poranny routine, który osobiście polecam i sami używam. Wymieszajcie jedną łyżeczkę surowego miodu ze sokiem z połowy cytryny i szczyptą cynamonu lub imbiru w ciepłej wodzie. Pijcie w ciągu 15 minut od przebudzenia. To wszystko. Brak suplementów, brak drogich formuł. Pamiętajcie, ciepła woda, nie gorąca, nigdy powyżej 104 d. Przetestujcie palcem. Jeśli jest komfortowe do dotknięcia, to bezpieczne dla miodu. Dlaczego to działa tak dobrze? Cytryna dostarcza witaminę C, która wspiera produkcję tlenku azotu. Cynamon pomaga w wrażliwości na insulinę i miód dostarcza boru i energii. Większość mężczyzn zauważa lepsze krążenie w ciągu 7 do 10 dni i silniejszą energię w ciągu 3 do 4 tygodni. Teraz moment numer 2 przed aktywnością fizyczną. Około 30 do 45 minut przed jakąkolwiek aktywnością fizyczną. Spacer, trening, nawet pracę na dworze, weźcie kolejną połowę łyżeczki. Tutaj naturalne cukry i prekursory tlenku azotu w miodzie pracują razem pięknie. Wasze mięśnie otrzymują lepszy tlen, wasze krążenie się poprawia, wytrzymałość idzie w górę. Wielu moich pacjentów zauważa, że ich wytrzymałość czuje się silniejsza, ich ciało czuje się lżejsze, a ich regeneracja jest szybsza. To jak odblokowanie zarezerwowanego zbiornika energii, który zapomnieliście, że mieliście. Pamiętam pacjenta, 58-letniego wykonawcę, który miał trudności z przejściem przez swój dzień pracy. Po dodaniu tej przedaktywnościowej dawki powiedział mi: Dok, kończę pracę, które miałem przerwać w 2 dni.
A potem jest ostatni, najbardziej zaskakujący moment przed snem. Ten zaskakuje ludzi, ale to faktycznie jeden z najpotężniejszych. Wzięcie jednej łyżeczki surowego miodu około 30 minut przed snem działa jako paliwo dla waszej wątroby, pomagając jej zgromadzić glikogen, energię, którą wasz mózg używa w nocy. To stałe źródło paliwa zapobiega hipoglikemii, która jest główną przyczyną tych przebudzeń w środku nocy. Znacieście te 2 tygodnie w nocy, 4 razy w nocy, całkowicie obudzone bez powodu. Ale tutaj to, czego większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy. Czas nocny to kiedy wasze ciało robi najpłytszą hormonalną pracę naprawczą. Produkcja testosteronu osiąga szczyt podczas snu REM. Kiedy wasza wątroba ma glikogen i wasze ciało ma niezbędne składniki odżywcze, szczególnie bor i witaminy, to może naturalnie zmaksymalizować produkcję testosteronu podczas snu. Mężczyźni, którzy biorą jedną łyżeczkę surowego miodu około 30 minut przed snem, często zgłaszają przebudzenie się z całkowicie innymi uczuciami. Bardziej obfita energia, lepszy nastrój i tak, mocniejsze poranki. To nie jest przypadek. To biologia powracająca do gry. Miałem pacjenta, 65-latka, który powiedział mi po 3 tygodniach tej rutyny przed snem: Doktor Romano, nie budziłem się tak od czasu, kiedy miałem 40 lat. Moja żona zauważyła zanim ja. Więc pamiętajcie te 3 momenty. Rano dla energii i przepływu krwi, przed aktywnością dla wydajności i wytrzymałości i przed snem dla regeneracji i testosteronu. 3 razy jeden składnik, niekończące się korzyści. Ale jeśli chcecie podnieść te korzyści jeszcze bardziej, możecie podwoić moc miodu, łącząc go z kilkoma innymi naturalnymi składnikami. Pozwólcie mi eksplorować potężne kombinacje, które zamieniają surowy miód w prawdziwą formułę wydajności. Testowałem te kombinacje z moimi pacjentami przez lata i wyniki mówią same za siebie. Kombinacja numer 1. Surowy miód plus świeży imbir. Imbir to naturalny wazodylator. To pomaga otworzyć naczynia krwionośne, poprawić krążenie i obudzić wasz metabolizm. Wymieszajcie jedną łyżeczkę surowego miodu z 1/4 łyżeczki świeżo startego imbiru. Możecie jeść to bezpośrednio, wymieszać w ciepłej wodzie lub zmiksować w koktajlu. Uwaga! Ciepło, nigdy gorąco. Każda temperatura powyżej 104 modem zabija enzymy miodu i niszczy jego aktywne związki. Weźcie tę kombinację rano lub przed aktywnością dla lepszej energii i krążenia. Poczujecie delikatne ciepło rozprzestrzeniające się przez wasze ciało. To wasze naczynia krwionośne się otwierają. Jeśli bierzecie to rano, dodajcie to do waszej mieszanki cytrynowej wody. Imbir, cytryna i miód tworzą potrójny boost dla krążenia. Kombinacja numer 2. Surowy miód i salon cynamon.
Cynamon to jeden z najbardziej niedocenionych naturalnych wspierających hormony. To poprawia wrażliwość na insulinę, oznaczając, że wasze ciało używa glukozy bardziej efektywnie, utrzymując krew cukrową stabilną i testosteron zbalansowany. Użyjcie pół łyżeczki czystego cynamon salon, nie taniego Cassia Variety, który znajdujecie w większości sklepów. Wymieszajcie to z jedną łyżeczką czystego miodu. Weźcie to przed snem lub wcześnie rano. Mężczyźni, którzy dodają tę mieszankę do swojej wieczornej rutyny, często budzą się z bardziej stabilną energią i mocniejszymi porannymi erekcjami. Kombinacja pracuje pięknie, ponieważ cynamon pomaga waszemu ciału używać energii miodu przez noc zamiast skaczenia i upadku. Kombinacja numer 3. Surowy miód i surowe orzechy, orzechy włoskie i migdały działają najlepiej. To są bogate w magnez, cynk i tłuszcze omega-3, wszystkie niezbędne dla produkcji testosteronu i regeneracji komórkowej. Kiedy łączycie te minerały z borem i szybką energią z miodu, otrzymujesz to, co ja nazywam wspierającym hormonami blendem. Weźcie małą garść surowych, niesłonych orzechów, około 10 do 12 orzechów i spryskajcie jedną łyżką miodu na nich. Cieszycie się tym jako przekąska w porze lunchu lub traktuje przed snem. Każda kombinacja oferuje odrębne korzyści. Jedna poprawia krążenie, jedna balansuje hormony i jedna przebudowuje siłę z wewnątrz. Razem tworzą one naturalny trójkąt wydajności dla mężczyzn powyżej 50 lat. Brak leków, brak efektów ubocznych, tylko czystą wiedzę odżywczą. Tutaj to, co mówię swoim pacjentom. To nie jest nocny cud i nie będę Wam obiecywać, że jest. Wasze ciało potrzebuje czasu, aby odpowiedzieć, przebudować, pamiętać. Bądźcie cierpliwi wobec waszego ciała. W pierwszym tygodniu wielu mężczyzn zauważa lepszą jakość snu i nieznacznie bardziej stabilną energię przez cały dzień. Do tygodni 2 do 4. Prawdopodobnie zaczniesz czuć silniejszą ochotę, mocniejsze poranki i ogólne poczucie żywotności powracającej. Między 8 a 12 tygodniami konsekwentnego codziennego użycia większość mężczyzn zgłasza znaczne ulepszenia w wydajności, pewności siebie, nastroju i poziomach energii. Tutaj, gdzie głębsze zmiany się zdarzają. Sen się poprawia, regeneracja staje się szybsza i twoje ciało zaczyna odpowiadać tak, jak powinno. Widziałem to dziać się setki razy w mojej praktyce. Oś czasu jest zadziwiająco spójna. Kluczowe słowo tutaj to spójny. Weźcie to każdego dnia przez co najmniej 30 dni, zanim zdecydujecie, czy to działa. Dajcie waszemu ciału czas, którego potrzebuje. Pozwólcie mi powiedzieć wam, co się dzieje, kiedy mężczyźni naprawdę zobowiązują się do tego protokołu miodu. Pamiętam, kiedy Harold przyszedł do mojego biura. Miał 67 lat, sfrustrowany. Jego energia była zastrzelona. Jego poranki zniknęły i czuł się, jak po prostu zanikał. Spojrzał mi w oczy i powiedział: Dok, czuję się niewidzialny, jak znikam.
Zaczął z jedną łyżeczką każdego ranka i jedną przed snem. Dokładnie to, czego Was uczę dzisiaj. Po 2 tygodniach jego energia była stabilna od ranka do nocy. Do czwartego tygodnia jego poranki przepływ krwi ulepszyć się tak bardzo. Zadzwonił do mnie i powiedział: Dok, to jak obserwować mój drugi wschód słońca. To były jego dokładne słowa. Drugi wschód słońca. A potem jest Walter, 72. Miał problemy ze snem, czuł się letargiczny przez cały dzień i powiedział mi, że jego pęd całkowicie zniknął. Po dodaniu miodu i cynamonu przed snem jego sen się ustabilizował, a jego nastrój się poprawił. W ciągu zaledwie 3 tygodni zaczął się budzić ponownie czując się żywy. Jego żona zauważyła zmianę, zanim mu o tym powiedział. To nie są rzadkie przypadki. Są powszechne, ponieważ nauka wyjaśnia każdą zmianę, którą możecie czuć. Kiedy krążenie płynie, tlen się porusza i hormony są w harmonii, wasz cały system znowu pracuje płynnie. To jest różnica między suplementem a sygnałem. Surowy miód wysyła sygnał, który wasze ciało rozpoznaje. Sygnał, który mówi obudzić się, naprawić, przywrócić, przebudować. To to, co jest możliwe, kiedy pozostajecie spójni. I teraz wiecie prawdę. Prosty składnik, ponadczasowy rytuał, cenny dar od natury, o którym większość ludzi zapomniała, jak używać. Więc tutaj jest moje wyzwanie dla Was. Przez następne 30 dni uczyńcie surowy miód częścią waszego codziennego rytmu. Jedna łyżka rano wymieszana z cytryna i cynamonem w ciepłej wodzie. Pół łyżeczka przed aktywnością 30 do 45 minut, zanim będziecie ćwiczyć lub poruszać wasze ciało. I jedna łyżeczka przed snem, aby zasilić waszą wątrobę i wspierać produkcję testosteronu przez noc. Brak pomijania, brak wymówek, tylko spójność. Śledźcie, jak się czujecie, waszą energię, wasz sen, wasze poranki, waszą pewność siebie. Napiszcie to. Prowadźcie prosty dziennik. Dzielcie się waszym postępem z kimś, komu ufacie. A po 30 dniach spójrzcie w lustro, ponieważ to zobaczycie. Światło powracające do waszych oczu, cichą siłę w waszej postawie. Cichą pewność, która mówi: odzyskałem moją moc. Panowie, jeśli ta wiadomość z wami resonuje, dzielcie się tym filmem z przyjacielem, który potrzebuje nadziei. I pozwólcie mi wiedzieć w komentarzach, skąd oglądacie i ile macie lat. Czytam każdą wiadomość i kocham, widząc mężczyzn z całego świata przejmujących kontrolę nad swoim zdrowiem razem. Jestem dr Mika Hayashi i zobaczę Was w następnym